Cześć! Dzisiaj przed nami mocny pojedynek, w którym postaram się być bezstronnym, mianowicie starcie coupe do stu tysięcy złotych Mercedesa i B M W, C-klasa i czwórka. Zobaczymy, kto wygra. Zacznijmy od podstaw. Co dostajemy za sto tysięcy złotych w przypadku tych dwóch marek? Są to z roczników dwa tysiące siedemnaście, zarówno czwórka, jak i C-klasa. Czwórka jest w wersji poliftowej, ma napęd X-Drive, czyli na cztery koła, około stu dwudziestu tysięcy przebiegu i auto oczywiście pochodzi z polskiego salonu. Jest to wersja czterysta trzydzieści i o mocy dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych, czyli bardzo podobnie jak w C-klasie. Tutaj mamy wersję C trzysta też o mocy około dwustu pięćdziesięciu koni mechanicznych. Jedyne co to jest wersja przedliftowa z napędem tylko i wyłącznie na tylną oś, więc też w tych zimowych warunkach porównamy sobie, jak radzi sobie X-Drive versus napęd na tył w Mercedesie. Ale generalnie obydwa auta są coupé, bo to nie jest Gran Coupé, tylko to jest coupé, jeżeli chodzi o czwórkę. Są z tych samych roczników, mają praktycznie tą samą moc, kosztują tyle samo i mają bardzo podobne przebiegi. A także praktycznie idealny scenariusz do nagrań. Przy okazji, jeżeli chcesz zobaczyć więcej takich porównań, nie zapomnij polubić tego filmu oraz zasubskrybować naszego kanału. Punkt pierwszy porównania to wygląd i charakter. I tu mamy ciekawą sytuację, bo w sumie jest troszeczkę na odwrót niż powinno być, bo nasza czwórka, chociaż ma M-pakiet, jest w bardzo eleganckiej konfiguracji, z jasnym wnętrzem i ma napęd na cztery koła. Z kolei C-klasa jest bardziej takiej sportowej konfiguracji, jeżeli chodzi o wnętrze, bo jest czarne i ma napęd na tył. Trochę na odwrót niż jest zazwyczaj. No i rzeczywiście najczęściej te czwórki generalnie występują po prostu w czarnych konfiguracjach i są mocno nastawione wizualnie na sport. W tym przypadku też, ale jednak mamy do czynienia z dosyć fajną i elegancką konfiguracją. Może przez to tam troszeczkę dłużej stoi na placu niż zwykle, bo rzeczywiście tych czwórek przerobiliśmy sporo, to są bardzo udane konstrukcje. Ale wróćmy do wyglądu. Zacznijmy sobie od przodu. Tak jak wspomniałem, mamy pakiet M-Sport, oczywiście oryginalny. Mamy świetne lampy LEDowe. To wszystko dosyć też wygląda agresywnie z przodu. To jest, myślę, że pod względem wizualnym generacja, którą bardzo ludzie lubią i to też odzwierciedla rynek aut używanych i to, jak trzymają one na wartości.
Linia boczna jest piękna. To auto też nie jest przekombinowane. To jeszcze były czasy, kiedy te coupe nie były aż tak duże, więc ta linia jest według mnie bardzo udana. Zobaczcie też stan felg, są praktycznie jak, jak nowe. No i przechodzimy do tyłu, po którym najłatwiej rozpoznacie wersję poliftową. Lampy. Mamy lampy L E D owe, czyli inaczej niż w przypadku wersji przedliftingowej. No i warto wspomnieć, że one jednak moim zdaniem zdecydowanie poprawiają nowoczesność tej sylwetki, szczególnie właśnie z tyłu pojazdu. Przechodzimy do C-klasy, ale rzeczywiście to jest całkiem zabawne, że mamy sportową czwórkę w eleganckiej konfiguracji, a z kolei elegancką C-klasę w dosyć sportowej konfiguracji. Oczywiście na pokładzie mamy też pakiet A M G i te piękne felgi, chyba mój ulubiony wzór. C-klasa na pewno jest generalnie bardziej elegancka. Przejdźmy sobie też do tyłu tego pojazdu. Klasyczne nadwozie coupé to jest też trochę taka mała S-klasa, szczególnie słuchajcie, że ten egzemplarz jest bardzo fajnie wyposażony i ma nawet zawieszenie pneumatyczne, co nie jest w standardzie w tym samochodzie. Tył pojazdu też jest bardzo smukły. Do tej pory uważam, że on wygląda bardzo świeżo. No ale jednak przyznajcie chyba mi rację, C-klasa wygląda bardziej elegancko nawet w takiej konfiguracji, a czwórka wygląda bardziej sportowo. Więc w tym przypadku mamy remis, bo jeżeli stawiacie na bardziej elegancką sylwetkę, to moim zdaniem będzie C-klasa, a jeżeli jednak stawiacie na sport, to będzie czwórka. Dajcie znać w komentarzu, które auto wy pod względem wizualnym wolicie. Znajdujemy się w środku kokpitu czwórki. Przynajmniej chwilę odpoczniemy od tych temperatur. No i teraz pytanie, kto wygrywa w kategorii, jeżeli chodzi o nowoczesność i technologię. Jeżeli chodzi o te czwórki, trójki z tego okresu, no już powoli zarzuca im się, że jednak wewnątrz są delikatnie przestarzałe. Mi osobiście się bardzo podoba ten cały layout deski rozdzielczej, bo on jest po prostu prosty, mamy dużo fizycznych przycisków, które gdzieś tam ułatwiają obsługę, mamy tradycyjny ekran, plus oczywiście pokrętło od iDrive'a. W tym przypadku mamy też zegary, które są dosyć proste i przejrzyste, no ale nie ma tutaj zbyt wielu tak naprawdę funkcji. Jeżeli chodzi o asystentów, w tych czwórkach też ich zazwyczaj zbyt wielu, wielu nie ma. Więc czwórka na pewno pod względem wnętrza przekona do siebie osoby, które preferują dosyć prosty i nieskomplikowany wygląd. Ale trzeba pamiętać, że dla części osób Już na przykład ten wygląd, jeżeli chodzi o klimatyzację, te wszystkie pokrętła, może być delikatnie przestarzały. Stwierdziłem, że też pokażę Wam, jak to wygląda z perspektywy kierowcy. Plus zwróćcie uwagę na jedną ciekawą rzecz. Zobaczcie, jak w porównaniu do nowych samochodów to jest mało oświetlenia ambientowego. To jest coś, co mi się osobiście bardzo podoba, bo nie jestem kimś wielkim zwolennikiem, ale to jest po prostu wszystko nieskomplikowane, nieprzesadzone i z klasą. Znajdujemy się teraz w C-klasie. No i rzeczywiście tutaj sytuacja jest już troszeczkę inna, a pamiętajmy, że jest to wersja przedliftowa. W wersji poliftowej między innymi doszedł nam tutaj duży wyświetlacz cyfrowy przed oczami kierowcy. To, co pierwsze rzuca się w oczy, no to ilość asystentów. Mamy asystent układu kierowniczego, mamy lane assist, mamy blind spot i pewnie jeszcze kilku innych asystentów, o których obecności byśmy się dowiedzieli podczas samej jazdy. Warto też spojrzeć na tą konsolę centralną. No, wygląda na nowocześniej, wygląda na mniej przeładowaną niż w czwórce, a przyciski od klimatyzacji są w formie jednak ciekawszych przycisków, plus do klimatyzacji mamy też osobne menu na ekranie. Dodatkowo ta partia tutaj też wygląda nowocześniej z tymi przełącznikami trybów jazdy. Jest tutaj też na pewno bardziej luksusowo, ale generalnie moim zdaniem wnętrze C-klasy no jest po prostu bardziej nowoczesne. Tu wciąż nie znajdziemy wiele oświetlenia ambientowego, bo to jeszcze nie te czasy, ale też widzimy, że ono już w tym samochodzie istnieje i jest tylko troszeczkę więcej niż w czwórce. Tutaj muszę przyznać, że jeżeli chodzi o wnętrze, nowoczesność i technologię, mamy punkt dla Mercedesa, także jeden zero dla Mercedesa. Kolejnym punktem w naszej rywalizacji jest przyjemność z jazdy. No jakimś dziwnym trafem akurat najpierw trafiłem do B M W. Słuchajcie, no nie ma co się oszukiwać, B M W jest nastawiona na przyjemność z jazdy i nie inaczej jest w przypadku czwórki. Oczywiście, jeżeli chodzi o ten silnik, to nie będzie tak, że będziemy mieli jakieś bardzo sportowe wrażenia z jazdy. To jest około dwieście pięćdziesiąt koni, podejrzewam, że plus minus sześć i pół do setki. Ale to jest wystarczająco, żeby mieć już tą przyjemność z jazdy, a zarazem dzięki temu, że mamy napęd na cztery koła, mamy całoroczne auto i całkiem sporo przyczepności, niezależnie od, um, od warunków pogodowych.
I to warto podkreślić, że jest to zdecydowanie auto całoroczne. Mamy też manetki zmiany biegów, no i mamy bardzo fajną kierownicę, która jest praktycznie identyczna jak w modelach M. Pozycja za kierownicą jest też niższa moim zdaniem niż w C-klasie, też za sprawą manualnie regulowanych foteli. Fakt faktem, jak mamy elektrykę, to jednak siedzimy troszeczkę wyżej, a tu mamy w pełni manualne fotele, także, które są notabene bardzo, bardzo wygodne, więc możemy usiąść naprawdę nisko i fajnie poczuć ten cały samochód, szczególnie w wersji coupé, no bo jednak umówmy się, czuć tą dodatkową parę drzwi, której w tym przypadku akurat nie czujemy, no bo jej nie ma. Mamy do dyspozycji oczywiście też po prostu tryb jazdy sportowy oraz manetki zmiany biegów i naprawdę polecam korzystać z tych, z tych manetek, bo one działają naprawdę fajnie, szybko. Okej, to nie będzie oczywiście M cztery i nie ma być M cztery, ale ta reakcja jest naprawdę bardzo sprawna i pozwoli nam po prostu mieć jakieś tam dodatkowe odczucia z jazdy. Oczywiście też mam świadomość, że wiele osób te silniki pewnie bez problemów żadnych tuninguje jakimś zwykłym programem do dwustu osiemdziesięciu czy nawet pewnie trzystu koni mechanicznych. Przez to to auto jest wtedy już naprawdę dynamiczne. Przypomnijmy, czwórka waży około tysiąc pięćset kilogramów, więc to też nie jest ciężki samochód. Dodatkowo brzmienie. Przy redukcji nie czujemy, żeby ten silnik się jakoś specjalnie męczył. Mamy wrażenie, że jazda w sposób troszkę bardziej sportowy po prostu mu się podoba. Oczywiście jak to B M W mamy preferencję napędu na tył, więc wciąż możemy odczuć to nawet na tym zakręcie, że ten tył nam chce uciec. No i tego też szukamy w B M W, więc też jest spełnione. Jeżeli chodzi o wyciszenie na trasie, znamy tutaj zwycięzcę i to będzie C-klasa, ale nie można powiedzieć, że jest źle. Do stu czterdziestu, stu pięćdziesięciu na godzinę, a oczywiście więcej nie można jeździć, jest naprawdę bardzo dobrze. Znajdujemy się w C-klasie. No i teraz pytanie, bo raczej to jest w miarę oczywiste, oczywiste, że ta czwórka będzie bardziej sportowo zestrojona niż C-klasa, no ale jak duża będzie ta różnica? No i ta różnica jest rzeczywiście spora. Począwszy od układu kierowniczego, po pracę silnika, po pracę skrzyni biegów, wszędzie odczuwamy różnicę. Układ kierowniczy jest bardziej jest miękki i jest mniej precyzyjny niż w czwórce, aczkolwiek nie jest zły. Na pewno po przerzuceniu w tryb Dynamic i po przerzuceniu w tryb manualny, okej, to działa generalnie, no ale czujemy, że to auto wolniej redukuje biegi w tym trybie manualnym, wolniej wrzuca na wyższy bieg i czujemy różnicę. No i też czujemy różnicę oczywiście, że to jest napęd na tył, a nie X-Drive.
Czujemy też różnicę w pracy silnika, bo w czwórce, tak jak wspomniałem, ona ochoczo reaguje na te redukcje biegów. W tym przypadku, nie wiem, czy to słychać, ale ja słyszę i czuję, że jak ja to auto wrzucam na cztery tysiące obrotów i nagle redukuję mu bieg, to on zmieni ten bieg, ale jemu się trochę nie chce, bo jest tylko małą S-klasą i on w sumie no, się nie śpieszy. Więc zupełnie inny charakter niż w czwórce, aczkolwiek muszę przyznać, że naprawdę można w tym aucie usiąść bardzo nisko. Myślę, że prawie jak w czwórce, więc to, co powiedziałem, no, tak rewiduję swoje poglądy, bo rzeczywiście ta pozycja też jest fajna, ale jednak w C-klasie, co sprawia, że czujemy się bardziej tak luksusowo, jesteśmy bardziej zabudowani, ten kokpit jest bardziej zabudowany, więc czujemy się bardziej tacy bezpieczni, bardziej jest tu komfortowo, ale mniej sportowo niż w czwórce, więc nawet ten sam wygląd kokpitu nie sprawia, żeby nam się jakoś bardzo sportowo chciało tym autem jechać. I w tym przypadku werdykt jest prosty, B M W dostaje punkt. Następnym punktem w porównaniu jest komfort jazdy. Przypomnijmy, no to nie są auta stricte sportowe, więc ten komfort jest mega ważny, szczególnie, że te auta użytkujemy najczęściej na co dzień. Jeżeli chodzi o czwórkę, to po przełączeniu, tak, warto wspomnieć, że generalnie w trybach jazdy można sobie osobno ustawić kwestię zawieszenia. Ono oczywiście nie jest pneumatyczne, nawet nie mogło być, ale jest w jakiś tam sposób najwyraźniej adaptacyjne. Czy ono jest twarde? Szczerze mówiąc, ok, jeżeli ktoś jeździł do tej pory samymi autami typu, nie wiem, limuzyny i tak dalej, ono będzie twardsze, ale dla przeciętnego użytkownika i umówmy się, dla kogoś, kto też szuka auta typu coupé, to nie będzie żadną przeszkodą. To zawieszenie jest naprawdę bardzo przyjemne i ono, co powinno wybierać w sposób bardziej sztywny, to tak wybiera, ale jeżeli mamy gdzieś tam, na przykład tak jak teraz, jakąś małą studzienkę, to nie odczujemy żadnego dyskomfortu. Więc pod względem takiego komfortu zawieszenia, moim zdaniem to jest naprawdę sweet spot dla kogoś, kto szuka auta z lekkim sportowym pazurem, ale jednak samochodu, który nie będzie denerwować nas na co dzień. Będąc przy komforcie jazdy, warto też wspomnieć a O tych fantastycznych fotelach, bo one, jak to w B M W, fotele sportowe z tą regulacją odcinka podudziowego, czyli regulacją długości w sumie fotela, są naprawdę rewelacyjne i na dłuższe trasy ciężko o lepszy fotel. Dodatkowo mamy jeszcze regulację, w tym miejscu mamy regulację boczków, więc możemy sobie je też zacieśniać w zależności od tego, jak bardzo, no wiecie, sami. No i to, co powiedziałem, to jakby jedno wynika z drugiego. Jeżeli auto jest mniej sportowo strojone, to najczęściej jest bardziej komfortowo strojone, jeżeli mówimy o markach premium. No i tak jest w przypadku C-klasy. Chociaż według mnie, okej, no wyciszenie jest rzeczywiście lepsze, tak jak wspomniałem, ale według mnie na przykład zawieszenie, no jest ta pneumatyka, ale nie wiem, czy to jest aż tak duża przepaść. Chociaż to może przez to, że ja po prostu jeżdżę twardym samochodem na co dzień i o tym, i o tym zapominam, bo od wielu osób słyszałem, że te C-klasy są jednak wygodniejsze, no i na pewno tak jest. Przerzućmy też sobie z trybu Sport Plus na Komfort, bo w takim trybie powinno się jeździć C-klasą. Na pewno ten luksus jest spowodowany też po prostu wyglądem wnętrza, tym jak się czujemy w tym samochodzie, tym, że ten silnik też nas za bardzo nie popędza w żaden, w żaden sposób, ale moim zdaniem jest większa różnica w charakterystyce sportowej tych dwóch samochodów niż pod względem komfortu, czyli dalej jest C-klasie do bycia tak sportowo zestrojonym jak czwórka, niż czwórce do bycia tak komfortowym jak C-klasa. I to jest moja teza. Przejadę się jeszcze chwilę tym samochodem, bo jestem ciekaw, na ile duża to będzie różnica, jeżeli chodzi o ten komfort, ale nie ma, szczerze mówiąc, aż tak dużej przepaści, jak myślałem, że będzie. A to też oczywiście jeździłem i tym, i tym samochodem nie raz, ale przejechać się nimi jeden po drugim to jednak co innego. Więc myślę, że wstępnie mogę powiedzieć, że oczywiście punkt jest dla Mercedesa, ale myślałem, że różnica będzie jednak większa. I przechodzimy do ostatniego punktu porównania, jakim jest serwis i koszty eksploatacji. W tym przypadku, jak te auta są bardzo podobne, mają dwulitrowe silniki, praktycznie tą samą moc, to jak się domyślacie, to są bardzo podobne konstrukcje. Więc z naszych obserwacji, naszego doświadczenia, a zarazem tych czwórek sprzedawaliśmy sporo, jak i C-klas, te auta wypadają praktycznie identycznie pod względem eksploatacji. Czwórka ma napęd X-Drive, to jest ewentualnie mały punkt zapalny, czy zapalny. To nie jest, jest tak, że te konstrukcje są jakkolwiek awaryjne, bo generalnie nie są, ale wiadomo, że to jest dodatkowa część, która może się zepsuć. W C-klasie z kolei dochodzi nam zawieszenie pneumatyczne, które też może generować dodatkowe koszty. Wiadomo, im więcej tego wyposażenia dodatkowego, tym więcej rzeczy może się zepsuć i trzeba o tym pamiętać, kupując auto używane. Chociaż w AutoSearch też możecie oczywiście kupić auto używane z gwarancją.
Także czy koszty, nie wiem, hamulców, czy koszty związane z eksploatacją silnika, zawieszenia i tak dalej będą tutaj bardzo zbliżone, a serwisów specjalistycznych, no tutaj może ewentualnie delikatnie się na prowadzenie wyniesie B M W, bo tych serwisów takich specjalistycznych do B M W mamy jednak więcej niż do Mercedesów w całej Polsce i szczególnie w Warszawie, tak jak my zauważyliśmy, to jednak przyjmijmy, obydwie te konstrukcje są dobrze znane i nie będą sprawiały żadnych problemów najlepszym warsztatom, które są dostępne w Polsce. Także tutaj też mamy remis. Ok, podsumujmy sobie. Mamy dwa dla Mercedesa, jeden dla B M W. Mercedes wygrał w konkurencjach, jeżeli chodzi o komfort i technologię i nowoczesność. B M W, co nie było zaskoczeniem, wygrało, jeżeli chodzi o prowadzenie i przyjemność z jazdy. Więc w teorii matematyka pokazuje, że wygrywa Mercedes, ale czy na pewno tak jest? Moim zdaniem nie do końca. Moim zdaniem mamy tu w tym, w tym przypadku po prostu remis. Te auta są skierowane do osób z troszeczkę innym charakterem. Mercedes to luksus, komfort i po prostu przyjemność z jazdy, ale takiej spokojnej i dostojnej. B M W pokazało też świetną klasę, jeżeli chodzi o komfort, ale to propozycja dla tych, którzy wolą pojechać troszeczkę szybciej i mają troszeczkę bardziej agresywny styl jazdy, mimo że ten egzemplarz jest w bardzo eleganckiej konfiguracji. Mój wybór jest jasny, ale nie o tym jest film. Ja jestem ciekaw waszych wyborów, także dajcie nam koniecznie znać w komentarzach, które auto wy byście wybrali. C-klasę czy czwórkę. A ja od siebie mogę powiedzieć, że tych aut nigdy nie brakuje w ofercie AutoSearch, także serdecznie Was zapraszam do odwiedzenia naszego salonu oraz do odwiedzenia najpierw naszej strony internetowej. Do zobaczenia, dzięki za oglądanie i do następnych materiałów.